Cześć Wam, witam serdecznie kolejnego dnia w kolejnym odcinku kanału Test Misja. Dziękuję za subskrybowanie kanału, jest nas coraz więcej, fajnie, że dochodzicie. Chcecie też kontaktu telefonicznego. Dzisiaj wieczorem mam rozmowę z jednym z widzów. Dzisiaj chciałem z Wami omówić dzienniczek głodu, co to jest i jak go uzupełniać. Mam tutaj przy sobie taką karteluszkę, ale tu mi będzie wygodniej czytać z ekranu. I to jest jedno z zadań na terapii, które wywołuje od razu taką niechęć. Ja nie będę czegoś robił na siłę, bo mi coś każą. No nie, no to przecież to, <laughs> jak to się mówi, łaski nie robimy. To jest tylko dla naszego dobra, po to, żeby móc się obserwować. Tak jak jest dzienniczek uczuć, jest dzienniczek też głodu alkoholowego. On nie tylko moim zdaniem trochę niefortunnie się nazywa, bo od razu budzi taki właśnie taki opór, nastawienie przeciwne. Nie, nie będę czegoś takiego. Ja jestem, mi nic nie jest, mi się nic nie śniło o alkoholu. Nie czułem, nie miałem suchego kaca, nie czułem smaku alkoholu w ustach, bo niektórzy przy tych silnych objawach tak właśnie mają. Spoceni cali wstają z poczuciem winy, z tym kacem i moralnym i tutaj suszy. Oczywiście ja zawsze to zatłumaczałem, no suszy, bo zżarłem wieczorem bardzo ostrą pizzę na przykład i co się zgadzało na przykład, albo że to było za mocno były odkręcone kaloryfery i tak dalej, bo tak mam. Więc tam jest pełno takich objawów, które zdarzają się, nie można tu wpadać w panikę, ale właśnie służy to temu, żeby się obserwować. To jest bardzo fajne. Ja też z chęcią coś takiego zacznę prowadzić, dlatego że będę wiedział wtedy na przełomie tygodnia, miesiąca, kojarzył fakty i mówił, kurczę, czy rzeczywiście ja tak mam, bo taką mam urodę, czy jednak w pewnych momentach, kiedy przychodzi rozdrażnienie z jakiegoś tam powodu, jakieś napięcie, czy kiedy właśnie mam trudności z koncentracją, bo tyle się wokół dzieje, że czy to nie jest głód alkoholowy dosłownie, stricte. Ale właśnie mówię, zapraszam 19 w środę, kończę 4 lata. No nie nazywam tego nowym życiem, zmian w życiu. Zaczynam 5. rok.
I właśnie się zakręciłem, <laughs> więc dojdźmy do rocznicy będę miał, no po prostu. Miałem tego nie obchodzić, ale zrobię to dlatego, że jednak to przynosi jakąś radość. Jak tak patrzę wstecz, ja tutaj zaglądam na swoje ściągi, którą mam i nie pokazuję, nie zaglądam tutaj o 1459 dni, czyli będzie ile? 1460, poniedziałek, wtorek, środa, 2, tak? Chyba. I to cały czas sprawia, czy jakieś filmy, czasami sobie obejrzę, czy zdjęcia. Mówię, kurczę, no przecież przed chwilą leżałem, przed chwilą 4 lata temu leżałem na ławce w parku, a teraz mogę się położyć tutaj. Więc nie ma tutaj co gadać. To nie jest żadne kozactwo, ani brak skromności. Ja jednak coś zrobiłem, a może nie coś, a właśnie wiele, do czego zachęcam innych. I właśnie tak się też postawiłem po raz kolejny i mówię, przecież ja nie mam żadnego, ja normalne mam zachowanie jak każdy człowiek, który nie pije i dlatego uważam, że to są akurat nietrafione nazewnictwo do tego dzienniczka, ale są takie, ja to opisałem jakby wyższej rangi te objawy i tu już bym się zaczął może nie martwić, tylko bym pracował nad sobą właśnie na terapii u psychologa, u terapeuty i ci, którzy lubią, korzystał z tych grup wsparcia, z grup AA. I teraz tak, no spójrzmy, bo zobaczymy, co mnie dotyczy. Na przykład teraz po tych 4 latach trzeźwości, trzeźwienia, jak niektórzy nazywają, czy rozwoju. Rozdrażnienie. No naturalnym jest to, że człowiek jest czasami rozdrażniony, bo źle spał, na przykład wczoraj. I tu się kłania w ogóle już, to są czasy dzisiejsze, brak kultury, buta jakaś, jemu się należy, on może, on jest jakimś panem, władcą, bo dostał czy kupił mieszkanie. I 10:30 wieczorem, okej, jeszcze, no bo człowiek się nie może nacieszyć, gdzieś tam boruje, wierci w ścianach, w klatkę obok, ale to niesie, chociaż nie tak jak tutaj obok, to wiadomo. Ale o północy jeszcze wiercić, to już jest przesada, brak szacunku do ludzi, lekceważenie, chamstwo po prostu i tyle.
Więc zaburzenia snu akurat. O, na przykład, bo człowiek już jest zdenerwowany, wkurzony, a nie, to nie znaczy, że w ciągu dnia, jak ktoś mi wybił szybę w samochodzie, to ja mam głód alkoholowy. Albo jakieś inne napięcie, bo syn znów dostał pałę i tak dalej, nie jestem zadowolony, nie wiem jak mu pomóc. I na przykład jest kłótliwość, zaraz chcę go zahaczać w domu, to jest kolejny punkt, kłótliwość, ciągle o coś się haczę, chodzę rozdrażniony w to i we w te, coś chcę, ale nie wiem co, jak kobieta w ciąży, ale to jednak też takie sytuacje mamy, ale warto to właśnie w tym okresie czasu, jak odstawiamy alkohol, notować. To jest niezbędne, tak jak dzienniczek uczuć, który też przerobimy może mocniej, głębiej za następnym razem. Zobojętnienie. No zobojętnienie, no mam wszystko gdzieś, bo tak naprawdę to tutaj natrętne myślenie o substancjach właśnie zmieniających świadomość, czyli ci narkomani, tak to trzeba nazwać, czy alkoholicy, alkohol, narkomani, narkotyki. Jest im wszystko jedno jeszcze. Bardzo długi czas ja byłem obojętny na różne rzeczy i to też zależy, bo ja mówię ogólnie, ja byłem parę razy na terapii, więc i to na przestrzeni wielu lat, w 7 roku, w 12, potem w 17 byłem chwilę i tam gdzieś jeszcze po drodze też. I za każdym razem inaczej to odbierałem. To właśnie ten czas i to, co my chcemy jeszcze osiągnąć, zrobić, decyduje o tym, jak podejdziemy do terapii, a później już siedząc w domu, czy z rodziną, czy bez, właśnie jak będziemy funkcjonować. I to jest właśnie to, że jak w 17 roku podjąłem intensywną pracę, szkolenia, za dużo był nawał, może nawet i mobbing, to po prostu to pieprznąłem i mówię, nie, tak nie będzie, bo za dużo ode mnie ktoś wymaga. I już bym o pół roku wcześniej skończył ostatnią terapię 4,5 roku temu, tak by na to wychodziło. Zaburzenia pamięci. Oczywiście. I ją można ćwiczyć. Ją można ćwiczyć właśnie rozwiązując krzyżówki, sudoku. Krzyżówki niby dla niektórych są banalne, bo to są powtarzalne hasła, ale jednak przez pierwszy miesiąc czy dwa, jak ja trzy, ja w ogóle nie mogłem skojarzyć najprostszych rzeczy. Wiedziałem, o co chodzi, ale mówię, kurczę, no przecież znam tą nazwę. I zobaczcie, że to ta chwilowa Nawet tamta dawna pamięć szwankuje, ale ona jest do wyćwiczenia. Natomiast mam problem z tą chwilową, z taką pamięcią podręczną <laughs> RAM jak w komputerach, która tylko ma na chwilę zbierać informacje. I nie przypomnę sobie za Chiny, załóżmy, no bo to akurat zły przykład, jaką zupę jadłem 2 tygodnie. Nie jadłem żadnej. <laughs> No, taka jest odpowiedź. Ale no to wiecie przecież, o co chodzi. Uczucie ssania w żołądku. Ja zawsze zapobiegam temu, bo mnie to też jest indywidualna sprawa. Nie lubię, źle się czuję. Kto lubi zresztą chodzić głodny. Ale to jest takie niesprecyzowane ssanie w żołądku, że niby mam ochotę na coś, ale ja jednak zjem kawałek bułki i już tego ssania nie mam, już mnie tak nie mdli, nie muli. Ale to jest też właśnie jeden z objawów. To wszystko można znaleźć sobie w internecie, wydrukować, robić sobie plusiki, można sobie zrobić wykres i zobaczyć, kiedy w miesiącu, jak, co odczuwałem i przy jakiej sytuacji. Myślenie o piciu. No to jest w ogóle, to jest, tutaj sobie tak dopisałem, że to jest w takiej wyższej rangi objaw. Jeżeli ktoś ma silną potrzebę wypicia z tendencją do natychmiastowej realizacji, właśnie takie natrętne myślenie o tym piciu. Pamiętajmy, że przecież wszystko się przez długi czas kręciło wokół spożywania alkoholu. Przez to były właśnie te zaniedbania. Tamto zadanie numer 1, które rozwiązywałem z wami, właśnie na tym polega, że jest tak wielka koncentracja wokół alkoholu, wszystko się dzieje wokół niego, że zaniedbujemy te sfery życia, te, które normalny, no niepijący człowiek nie zaniedbuje. I jeżeli weszliśmy w te nawyki, to my dalej myślimy o natrętnym piciu, bo jak można właśnie sobie poradzić bez alkoholu w tym życiu. Więc ja stawiam na trzeźwość, o to będzie następna terapia, a potem dopiero pogłębiona, bo nawet jeżeli jest ciężko, to są nie w ogóle no, niewyobrażalne korzyści i tu nie ma bezdyskusyjne, tu nie ma, bezapelacyjnie, jak mówił Andrzej Talar. Także następne, przypominanie sobie przyjemnego stanu po wypiciu. No nie ma żadnego marzenia. Siedzenie, ględzenie o tym, ja sam ze sobą właśnie nie walczę. <laughs> Nie chcę, w ogóle tylko pojawi się ułamek sekundy, o jak fajnie było na działce Sylwestry i tak rakietami strzelać. Nie, dobra, i skierowujesz myśli na inny zupełnie tor. Aha, w poniedziałek muszę przecież złożyć pismo do administracji Co ze skuterem. We wtorek mam konsultację jakąś, a potem na indywidualną terapię. Muszę jeszcze napisać inne pismo. I już, o czym ja myślę? Zapomniałem już o tym, co przed chwilą, bo już jak strzelaliśmy, jak był kulik, jak minus 20, zasypało samochody i teraz nawet wam już opowiadając, nie. Po co? Każdy dobrze wie, każdy mój kolega, który tam był i odwrotnie, my wiemy, że tam było na tamten czas super, bo było, bo byśmy nie pili, gdyby tak nie było. Ale dzisiaj my wiemy, czy staramy się zrozumieć, że to było bardzo złe myślenie w krzywym zwierciadle, nieprawdziwe, nierealne. To było pod wpływem substancji zmieniających świadomość. Zwątpienie w trzeźwość. A jeszcze jest takie rozżalenie w ogóle. To może być różne rozżalenie, że jestem w takiej sytuacji ciężkiej, że zmarnowałem tyle czasu, jaki jestem poszkodowany, biedny. A to właśnie <laughs> to właśnie tak pomaga w taką ucieczkę, że w takie nawet usprawiedliwianie, no to skoro jestem taki biedny żuczek, to może ja w ogóle, i tu uwaga, zwątpienie w terapię, że może tak miało być. I już idziemy w bardzo złą stronę, zwątpienie w trzeźwość. No, może nie zawsze, bo mi się chciało tu wymsknąć, że zawsze, bardzo często tak będzie, bo to jest ciężka praca. I właśnie dlatego, jak skończymy tą terapię wcześniej, przed tym miodowym miesiącem, to właśnie tak się dzieje, że mówimy, kurczę, miało być tak fajnie. Ja tu czasami tak patrzę na takie wpisy. Oczywiście nie śmieję się z tego, ja się uśmiecham do siebie, że ktoś napisze na grupie gdzieś na Facebooku, że jestem już miesiąc trzeźwy, jakie super, okej, wszystko się udaje. Tak, super jest, ale ostrożnie. Uwaga, bo za miesiąc będzie spadek dopaminy. Jeden błąd. Czujesz, że jesteś nie wiadomo jak wielkim siłaczem, że już możesz, że spróbujesz i tak dalej. A zwątpienie w trzeźwość, bo jesteśmy strasznie niecierpliwi. Już byśmy chcieli, że ja chodzę na terapię, to tak, to jakiś, to będzie jak za stuknięciem czarodziejską różdżką, że już nagle dostanę olśnienia, już od dzisiaj nie piję i tak dalej. No nie ma tak, to jest ciężka praca, to trzeba przerobić, przejść, zrozumieć, przede wszystkim chcieć przyjąć tą wiedzę i to nie jest po to, żeby zrobić pani czy panu przyjemność, jak wypełnimy taki Dzienniczek głodu czy dzienniczek uczuć, tylko to jest dla nas. Jeżeli chcesz rzetelnie przerobić terapię, przerobić siebie, swoje zachowania, swoje odczucia, no właśnie i ten dzienniczek uczuć. Jeżeli ktoś mówi, że się dobrze czuje, to ja nie wiem, jak się dobrze czuje. To znaczy jak? Bo jeżeli ktoś może się czuć dobrze, bo deszcz pada na przykład. On się dobrze czuje, bo się dobrze ubrał na przykład. I mu jest fajnie w tym stanie. To jest tak jak z tą pogodą. Ale dzisiaj jest pogoda. Jest pogoda dzisiaj? Jest. No ale kurde, ale jaka? No więc właśnie. Więc już mając taki dzienniczek głodu, możemy skojarzyć fakty. Dlaczego nam się znowu śnił alkohol? Dlaczego czuliśmy jego smak? A przypomnij sobie, a oglądałeś ceny piw, wódek, win, a nadchodził Sylwester, a tego szampana to jeszcze nie piłem, a tego wina musującego też nie, ale podrożało, bo kiedyś kosztowało tyle i tyle i tyle. A nie rozmawialiście właśnie o imprezach, jak było kiedyś, jak było super. To jest właśnie to rozpamiętywanie, jak kiedyś było cudownie, a teraz trzeba żyć bez tego. Czy nie opowiadaliście sobie właśnie o różnych, w tym samym miejscu, w którym się spotykaliście, to teraz się spotykasz z kumplem, czyli jakaś ławeczka, trzepak, no nie wiem, zaułek, jakiś murek i myślisz, ale to było fajnie, co? A niby rozmawiacie o czymś innym, a w głowie jest tu rzeczywiście, jak się z tym Piotrkiem fajnie gadało, ale ile my tu butelek. I już ja co robię? Rozmarzam się, że tak tam przy tym murku było. Więc to jest nie tędy droga. Tak samo zastępowanie piwem bezalkoholowym, polewanie komuś. Uwierzcie, że to tak nie, że to działa, no może nie odwrotnie, ale źle działa. To jest tylko do czasu. To się wydaje, że ja mogę spokojnie polecieć do sklepu i ci kupić te browary. Ja ci na imieninach, na urodzinach mogę polewać, mi to nic nie robi. Dobrze, dobrze. Tylko że ja dzisiaj wiem, to jest takie cwane, bardzo cwane. Ty teraz, no załóżmy, że się nie ślinisz, <laughs> okej, ale w głowie tam z tyłu czacha dymi i mówi, a ty mówisz, że nie. O kurde, no bo jednak fajnie tam przestań ściemniać. Przestań ściemniać, aha, akurat. Dobra, i tutaj twardziela możemy sobie zgrywać, a potem są te sny i w końcu ktoś twierdzi, że już może. No i no nie robimy tego, ani nie pijemy bezalkoholowego, Pożegnaj się z tym tak naprawdę, tak jak ja, że przechodzę koło tych regałów, a potem ja nie wiem, że tam w ogóle byłem, bo nawet nie stanę na ułamek sekundy. Przychodzę z myślą, co ja mam dalej i tak jest naprawdę, co ja miałem jeszcze wrzucić do koszyka, tak jak koło jakichś tam higienicznych produktów dla kobiet. I tyle. Ja dzisiaj zachęcam, nie zachęcam, tylko no właśnie kto chce. Znalazłem na Facebooku grupę dla osób, nazwijmy to ateistów, dla osób świeckich, a może i dla takich, co ja, wierzą w coś, a może nie wierzą, a może są tacy, którzy trochę tu, trochę tak, ale znalazłem grupę, w której nie ma kroków AA, nie ma żadnych 24H, nie ma w ogóle słowem o Bogu, o bogach, o sile wyższej. Jest to, tam będzie opis, grupa wsparcia świecka. Ja potem tam pod filmem wkleję link, dlatego że się odzywacie też i na innych grupach widzę, że sporo osób drażni to. Oni chcą, oni nie wierzą w kaszę manną z nieba, tylko to jest grupa dla osób, które doszły do czegoś, przynajmniej tak uważają, tak jak ja, sami. Nie ma cudu, tylko przez swoją pracę i przez stworzenie okoliczności mogli mi pomóc inni. Ale nie było, że ktoś usiadł z założonymi rękoma, niech się dzieje wola. Tak nie ma. I chyba to na dzisiaj wszystko. Ja się bardzo cieszę, że lecę do przodu. Że lecę do przodu. No i co tu gadać? I każdemu z was, każdemu wam życzę, żebyście mogli się uśmiechać, żebyście mogli czerpać właśnie radość z trzeźwego, normalnego życia. Dziękuję.